Czym jest Solution Assessment? No jest to analiza i ocena środowiska IT w wybranym obszarze, za chwilę o nim troszeczkę opowiem, która jest wykonywana przy pomocy wyspecjalizowanych narzędzi. I w zasadzie w tych wyspecjalizowanych narzędziach jest klucz całego assessmentu, bo tutaj w Solution Assessment my nie zbieramy danych o środowisku poprzez kwestionariusze, wypytywanie, workshopy, spotkania z klientem, tylko po prostu instalujemy narzędzie na serwerze, na komputerze, które zbiera informacje na temat całego środowiska, na przykład serwerowego, aplikacji czy środowiska pracy i my te dane później przygotowujemy, jakby strukturyzujemy je i przygotowujemy raport wraz z naszymi takimi wstępnymi rekomendacjami do dalszej pracy dla państwa i partnera, tak? Czyli jakby nie przygotowujemy później planu migracji, tylko dajemy zestaw danych zebranych ze środowiska wraz z wstępnymi rekomendacjami. Bardzo ważne trzy cechy Solution Assessment, które w zasadzie są już w tytule naszego dzisiejszego spotkania, to to, że jest to usługa bezpłatna, czyli to jest rodzaj wsparcia, jaki Microsoft świadczy dla swoich firm. Czyli to jest absolutnie bezpłatne, jest to niezobowiązujące i trzecia taka bardzo ważna cecha, że jest to bardzo mało wymagające czasowo dla klienta. Czyli tutaj nie trzeba mieć specjalnego teamu, project managera, który ten projekt będzie prowadził, bo w zasadzie zaangażowanie czasowe klienta jest bardzo, bardzo minimalne. Jedyne, co trzeba, to po prostu zainstalować to oprogramowanie, ten software, to nasze narzędzie. To trwa zazwyczaj do pół godziny do godziny i ewentualnie śledzić to skanowanie w trakcie, jak już skanujemy, mogą się pojawić jakieś troubleshootingi, więc musimy coś tam odblokować. Czasami trzeba się synchronizować na jakimś callu z administratorem IT, który przeważnie jest naszym interlokutorem. Więc jeszcze raz powtórzę, bezpłatna, niezobowiązująca i bardzo mało angażująca czasowo od strony klienta. Natomiast dane, które Państwo dostajecie, no wierzę i wiem o tym, że są bardzo cenne i mogą się bardzo przydać jakby w podejmowaniu dalszych kroków dotyczących modernizacji Państwa środowiska IT. I teraz tak, kolejny slajd, który mam, pokazuje Państwu, jakie mamy rodzaje Solution Assessment. Może ja to wezmę teraz, przełożę tutaj gdzieś, żeby to było widać. Na tę chwilę ja Państwu powiem o trzech Solution Assessment, które my mamy. Oczywiście mamy ich troszeczkę więcej, ale one dopiero wchodzą i jeżeli będziecie Państwo zainteresowani, to ja może nadmienię później, ale możemy oddzielne spotkanie zrobić, bo te assessmenty wymagają troszeczkę dłuższego czasu i jakby takiej dłuższej opowieści na ich temat. Ale te, które są w tym momencie już się dobrze przyjęły na rynku, z których klienci korzystają, które są bardzo popularne, to są te trzy. One są tutaj na tym moim slajdzie podzielone na nasze dwa obszary, bo Microsoft ma swoją ofertę rozwiązań podzieloną na obszar azurowy, czyli naszą platformę chmurową, azurową i nowoczesne miejsce pracy, czyli wszystkie rozwiązania Microsoftu, które służą do pracy zespołowej i do pracy zespołowej.
Czyli tak, gdybyście Państwo zastanawiali się nad migracją do chmury i w tym przypadku oczywiście na platformę Azure Microsoftową, to możemy Państwu pomóc zebrać wszystkie dane ze środowiska i antycypować z Państwem w pewien sposób, ile by Państwa kosztowało potencjalne przeniesienie Waszego środowiska serwerowego na platformę Azure. I ten assessment nazywa się Modernizacja Infrastruktury Serwerowej, my w skrócie mówimy Data Infra. I polega to na tym, że my <clears throat> skanujemy środowisko serwerów, czyli Państwo lokalne data center, wszystkie serwery z systemem operacyjnym Windows i Linux i pokazujemy Państwu, jakie są możliwości przeniesienia tych serwerów, zwirtualizowania i przeniesienia i hostowania ich na platformie Azure. Później powiem troszeczkę więcej, jakie dane zbieramy, jakiego raportu się można spodziewać i tak dalej. I jeszcze dodatkowo, przepraszam, zapomniałam o jednym, tutaj w przypadku tej części serwerowej oczywiście też skanujemy SQL-ową część i też dajemy rekomendacje, jak można hostować tą część SQL-ową na platformie Azure. Czyli to jest pierwszy assessment. Drugi assessment, który jakby pomaga w podjęciu decyzji o migracji na chmurę, to jest modernizacja aplikacji, czyli w tym przypadku, gdybyście Państwo zastanawiali się, myśleli o tym, żeby hostować jakąś swoją aplikację na platformie Azure, to możemy zeskanować aplikację do poziomu linijki kodu i dać Państwu rekomendacje. Po pierwsze powiedzieć Państwu, czy możliwe jest przeniesienie takiej aplikacji, hostowanie jej na platformie Azure i podanie jakby takich pierwszych kroków i rekomendacji oraz potencjalnych kosztów, takich estymacyjnych kosztów, ile by Państwa kosztowało hostowanie wybranej aplikacji na platformie Azure. Czyli to są dwa takie typowo azurowe. Natomiast ten drugi obszar, ten na fioletowo, to jest nowoczesne i bezpieczne miejsce pracy. I w zasadzie tutaj są dwa assessmenty, ale myśmy je, właśnie ja w zasadzie Państwu od razu zaproponuję, żeby z tego zrobić jeden assessment, bo i tak robimy go jednym narzędziem. To jest assessment, który polega na zeskanowaniu miejsca pracy, czyli już nie tyle serwerów, co bardziej stacji roboczych, komputerów wraz z ich systemami operacyjnymi. I jest to assessment, który pokazuje, co można unowocześnić w tym miejscu pracy, czyli na przykład jeżeli posiadacie Państwo jakieś już przestarzałe systemy operacyjne, na przykład siódemkę w przypadku stacji roboczych, to będziemy rekomendować migrację do nowszej wersji, już teraz jest 11. Jeżeli na przykład nie korzystacie Państwo jeszcze z Office'a 365, to będziemy pewnie rekomendować, aby wykorzystać nasze rozwiązania Microsoftowe, te, które wchodzą w ramach Office'a 365. I oczywiście bardzo ważny element to jest element cyberbezpieczeństwa, czyli przy okazji skanowania tego środowiska pracy komputerów Jesteśmy w stanie pokazać Państwu, jakie zagrożenia są w środowisku, z czego one wynikają i jak można im przeciwdziałać, dając rekomendacje oczywiście naszych rozwiązań. Więc w skrócie trzy assessmenty: modernizacja infrastruktury serwerowej, modernizacja aplikacji i modernizacja miejsca pracy wraz z cyberbezpieczeństwem. I teraz troszeczkę więcej powiem o każdym assessmencie, żebyście Państwo wiedzieli mniej więcej, jak one wyglądają, też trochę o procesie, a na końcu, tak jak Przemek wspomniał, pokażę Państwu przykładowy raport, czego się można spodziewać po tym, jak już zeskanujemy Państwa środowisko. Czyli mamy pierwszy assessment, modernizacja tej części serwerowej lokalnego data center, dana infrastruktura i to jest assessment w zasadzie najdłuższy z tych wszystkich assessmentów. My, żeby zeskanować Państwa środowisko serwerowe, wykorzystujemy narzędzie, które się nazywa Movere. To jest narzędzie Microsoftowe, które po prostu trzeba zainstalować u Państwa na serwerze. Przy czym zaznaczam na początku, my jako konsultanci niczego nie robimy fizycznie naszymi rękoma na Państwa środowisku. Zawsze naszym interlokutorem jest osoba po stronie organizacji, najczęściej jakiś administrator IT, który przy naszej pomocy na tak zwanych callach instalacyjnych, czyli podczas takich spotkań na Zoomie czy na Teamsach, my mu po prostu pokazujemy, jak trzeba zainstalować, jak skonfigurować, ale my tego nie robimy. I żeby zainstalować Moverę, trzeba przygotować po prostu serwer. Wymagania są bardzo proste. Moverę zainstalować, skonfigurować i zostawić na parę tygodni, żeby ono skanowało to środowisko. Dlaczego na parę tygodni? A otóż dlatego, że żeby Państwu podać, naszym celem jest podanie Państwu sizingu serwerów, czyli mamy serwery fizyczne, chcecie Państwo je przenieść, zwirtualizować, przenieść na platformę Azure, czyli musicie mieć parametry do skonfigurowania. I my musimy skanować przez kilka tygodni te serwery, żeby zbadać, jakie są obciążenia serwerów, jakie przepływy pracy są przez te serwery. Właściwie najwięcej czasu zajmuje nam to zeskanowanie właśnie obciążeń serwerów, plus oczywiście zużycie zasobów, czyli w jakim stopniu Państwo wykorzystujecie te zasoby w postaci mocy obliczeniowej, którą macie, pamięci RAM i te wszystkie informacje jak zbierzemy, to jesteśmy w stanie Państwu podać takie estymacje kosztów konsumpcji Azura w przyszłości, ale to za chwilę też jeszcze pokażę w raporcie. Więc podsumowując, mamy Moverę, 2-4 tygodnie mniej więcej taki assessment trwa, instalujemy go na wybranym, wystawionym przez Państwa serwerze, w sensie, że nie wystawionym na zewnątrz, ale przygotowanym oczywiście w ramach organizacji. No i na końcu oczywiście przygotowujemy Państwu raport.